Dobra. Później zobaczysz, jak będą takie światła specjalnie wyświetlane. Będziesz miał napis Tesla ze światła teraz, zaraz zobacz.
Tam Tesla, mama.
I się zaraz ta klap, klapka jedna otworzy od ładowania.
<laughs> Jest. A to jak było od początku, czy był jakiś upgrade?
Nie, teraz upgrade, teraz dopiero upgrade dostałem, taki wiesz, bo to im tam dorzucałem, dorzucałem takie software'owe, wiesz, bo to wszystko softwarem sterowane.
Czekaj, musi być brudne jakieś.
To może samemu sobie zaprogramować. Muzykę. Się klapka otworzyła i do, do gałąź.
O, klapka się otworzyła.
Zaraz szyby sobie chodzą te.
A teraz y, szyby zobacz.
Szyby się otwierają i
Dlaczego
Ja nie wiem, dlaczego się teraz nie,
zamykają.
bagażnik się nie otworzył?
nie wiem.
Może Marcin zaburzył wtedy i...
Może, nie wiem, coś tam. Nie wiem.
Ale fajnie to wygląda. No nie?
No skrzydeł nie ma niestety, ale i tak.
No nie ma.
No właśnie.
I tak niezłe.
Lusterka się migają.
Tu jest takie małe skrzydełko się otworzyło, takie...
A nawet się świeci tutaj ten.
Na świeci się nawet w kolorach.
Tak, no.
O, właśnie się zamknęło.
O, zamknęło się.
No i koniec.
No i znowu domknięte.
Dobra.
Ale nie, ja myślałam, że będzie jeździć do przodu, do tyłu.
No nie, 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 nie.